Przy tak słonecznej pogodzie to i można z czapki zrezygnować, bo temperatura jest ujemna, ale armatki śnieżne naśnieżają, właśnie słychać i widać, jak pracują, żeby śniegu było coraz więcej i żebyśmy mogli dotrwać przynajmniej do końca marca w tym sezonie narciarskim. O szczegółach opowiemy w naszym programie Narciarski Weekend. Marek Omelan, Jarosław Ferenc. Witamy, dzień dobry, zapraszamy. Rozpoczął się marzec, który stanie się miesiącem prawdy o każdym ośrodku narciarskim. Wiadomo, zacznie robić się coraz cieplej i rozpocznie się systematyczne topnienie pokrywy śniegu. Który ośrodek narciarski będzie miał najdłużej śnieg i warunki pozwalające na jazdę, zależy od gospodarki śniegiem w ciągu całej zimy. W obecnie panujących warunkach pogodowych bez sztucznego naśnieżania żadna stacja narciarska nie przetrwałaby zimy i to właśnie od tego głównie zależy ostateczny sukces. A sztuczne naśnieżanie kosztuje i to nie mało. W średniej wielkości ośrodku uruchomienie armatek i lanc śnieżnych na trzy doby, by widoczny był rezultat na stokach, kosztuje co najmniej dwadzieścia tysięcy złotych. To koszt głównie energii elektrycznej, ale i wody. Mówiąc dosłownie, inwestując w produkcję sztucznego śniegu, dłużej niż pozostali będziesz gościł narciarzy, a to przecież gwarantuje większe zyski. I o to też w końcu chodzi. W ten weekend sprawdzamy, jak minęły zimowe ferie w beskidzkich ośrodkach narciarskich.
Ferie uważam za ferie udane. Na pewno dopisała zima, na pewno dopisał śnieg. No gorzej było troszeczkę z narciarzami, szczególnie w okresie ferii śląskich, wtedy kiedy duże mrozy w zasadzie odstraszały nam tutaj narciarzy i odstraszyły również młodzież, która miała akurat w tym okresie ferie.
Z punktu widzenia gestorów wyciągów oceny mogą być jak zwykle różne. Najważniejsze, że większości narciarzom i snowboardzistom podoba się i ogólnie są zadowoleni.
Super, super warunki i w ogóle pierwszy raz jestem w ogóle tutaj w Soszowie, trzeci raz, ale pierwszy raz w ogóle na tych wyciągach jest wspaniale. Fajne trasy i świetnie.
Dużo pani pewnie słyszała o tym miejscu, ale pierwszy raz.
Od pana.
Ode mnie?
Od pana, tak jest.
To miło mi.
<laughs> Bo oglądam info i, i oglądam pana programy, tak że pan zapraszał, pokazywał stoki i po prostu sprawdza się, jest super.
I sprawdza się. Nasz rekonesans rozpoczynamy dziś w Zawoi, bodaj najdłuższej i najludniejszej wsi w Polsce. Tam u stóp Babiej Góry, najwyższej w Beskidach, na deskach można pojeździć między innymi na Mosornym Groniu. Tam z wysokości tysiąca czterdziestu pięciu metrów można dobrze pojeździć na nartach, a pod nimi do stu trzydziestu centymetrów śniegu. Warunki do jazdy bardzo dobre, kursuje kolej krzesełkowa. Docieramy do Międzybrodzia Żywieckiego. Tam odwiedzamy słynną Górę Żar na głównej trasie od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu centymetrów śniegu. Na Polanie Żar dość podobne warunki.
Można tam świetnie pojeździć na nartach i deskach snowboardowych, kursuje kolej linowo-terenowa i wyciąg talerzykowy. Z Międzybrodzia Żywieckiego jedziemy w kierunku Wisły, gdzie można pojeździć w ponad dwudziestu miejscach. Na Soszowie panują wciąż bardzo dobre warunki narciarskie, pod nartami od osiemdziesięciu do stu pięćdziesięciu centymetrów śniegu. Do dyspozycji narciarzy pięć tras zjazdowych i mamy nadzieję, że tam będziemy mogli pojeździć co najmniej do końca marca. Czynna główna kolej krzesełkowa i wyciąg orczykowy na szczyt Soszowa. W Nowej Osadzie też bardzo dobrze, od stu do stu pięćdziesięciu centymetrów śniegu na głównej trasie zjazdowej i tam śnieg z pewnością również utrzyma się dość długo, bo dbano tam o naśnieżanie. Nie gorzej jest w Nowej Osadzie. Na trasach od stu do stu pięćdziesięciu centymetrów śniegu, wszędzie jak widać biało i warunki narciarskie bardzo dobre, kursuje główna kolej krzesełkowa. Z Wisły wyruszamy w kierunku Ustronia na górującą nad nim Czantorię, tam od osiemdziesięciu do stu dwudziestu centymetrów śniegu. Najlepsze warunki narciarskie na trasie czerwonej numer jeden. Niebieska na razie nieczynna, ale działa kolej krzesełkowa, wyciągi Faturka i Solisko. Zapraszamy do Ustronia. I Szczyrk. Tam najlepiej można pojeździć w ośrodku Czyrna Solisko w kompleksie Szczyrkowskiego Ośrodka Narciarskiego. Tam czynne są wszystkie trasy, najlepiej jest w rejonie Małego Skrzycznego i Hali Skrzyczeńskiej, tam do stu osiemdziesięciu centymetrów śniegu. sto czterdzieści centymetrów śniegu zalega na hali pośredniej i w Solisku. Tam można pojeździć na przykład na popularnej Golgocie, czynne wszystkie wyciągi. Na koniec zaglądamy jeszcze do Szczawnicy w województwie małopolskim. Tam można pojeździć na Palenicy i Szafranówce. I w to miejsce zapraszają polskie koleje linowe. Wyciąg znajduje się w centrum miasta. Z góry rozpościera się piękna panorama Szczawnicy, a pod nartami to informacja dla narciarzy od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu centymetrów śniegu. Warunki do jazdy bardzo dobre, zapraszamy. Jak widać, ten weekend również jest bardzo dynamiczny, jeśli chodzi o pogodę. Raz chmury, raz słońce, no ale taki urok marca. Teraz poznajmy szczegóły prognozy pogody na niedzielę. Niedziela, ostatni dzień pierwszego marcowego weekendu, będzie początkowo słoneczna, ale jeszcze przed południem zachmurzy się i tak zostanie już do końca dnia. Padać nie powinno, a na termometrach do plus dwóch stopni w szczytowych partiach Beskidów i do plus pięciu w dolinach. Jutro w poniedziałek znów chłodniej, z opadami śniegu, a we wtorek znów więcej słońca i bez opadów. W marcu jak w garncu. Wszystko się zgadza. To był narciarski weekend. Marek Omelan i Jarosław Ferenc. Dziękujemy za ten weekend i z pewnością zapraszamy na kolejny. Dziękujemy, do zobaczenia.